Był grzeczny Mati?
O, ho, ho.
O matko!
O, ho, ho.
Chodź szybko zobacz!
O, ho, ho. Ej, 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 poznajesz?
Chodź, Mikołaju, zapraszamy!
Kto to przyszedł?
Mikołaju, prosimy, prosimy!
O, ho. Byłeś grzeczny w tym roku?
Zapraszamy! Byłeś grzeczny?
Byłeś grzeczny?
Mikołaju, usiądź sobie, proszę, tu na krzesełku. Chodź, Mikołaju, siadaj.
O, o, ale ja rozdaję prezenty
Siadaj na krzesełku, Mikołaj.
Tylko grzeczny.
tylko dzieciom, które mi zaśpiewają piosenkę.
Zaśpiewaj, zaśpiewaj Mikołajowi.
Zaśpiewasz mi piosenkę?
Lat, lat, lat.
O!
Niech żyje,
Niech
Ale musisz usiąść Mikołajowi na kolanach.
żyje nam. Usiądziesz?
Chodź.
Nie?
Nie?
Nie będzie
Nie.
A z babcią?
prezentu.
A z babcią?
Nie, on nie chce.
Nie.
Ale ładno.
A Filip? A Filip, usiądziesz?
Zaśpiewaj, jeszcze raz.
Ładną piosenkę trzeba zaśpiewać, ładną.
Filip, idź usiądź.
No idź usiądź.
Nie! Wiem, co to jest, ale nie usiądę. Nie chce mi się.
Ja usiądę, może ja usiądę. Chodź z mamą, no chodź.
A to trzeba pioseneczkę zaśpiewać.
Mateusz, ładną
Ojej, nie chcę.
Siadaj.
piosenkę musisz zaśpiewać.
No nie chcę!
Siadaj. Nie będzie prezentu.
Mikołaj przyszedł do ciebie?
No to nie musi być.
Ale Mateuszek już zaśpiewał Mikołaju.
Mateuszek zaśpiewał pięknie, brawo.
Mateuszek już zaśpiewał.
A Filip?
Brawo. 100 lat.
Nie, jakąś inną.
Wierszyk musi Filip.
A Filip musi wierszyk opowiedzieć.
No nie, zaśpiewam piosenkę.
Mikołaj rozdaje.
No to piosenkę, no śpiewaj.
O, co ja tutaj mam? To jest prezent dla Mateuszka.
O, jaki
Proszę.
O matko
wielki.
Gdzie kładziemy?
jedyna.
Gdzie położyć?
Tu kładziemy.
Tu?
A co to takie ciężkie?
To dla...
A to jest dla cioci Grażyny.
To dla babci, Mateusz, to dla
To ja jestem, ciocia Grażyna to ja.
Bardzo proszę.
Babcia też dostała od Mikołaja.
babci.
A dla mnie?
Dla Mai.
To ja, to ja.
Od świętego Mikołaja. A Maja też musi zaśpiewać. <laughs>
Blaskotek na płotek i mruga.
I mruga.
Bardzo proszę, pięknie.
Ładna to piosenka i tak dalej.
Dobrze, co my tutaj dalej mamy?
Dziękuję. To dla mamy.
Największy worek.
Nie dla mnie, nie dla mnie!
Dla Mateusza na pewno.
Ciekawe, dla kogo to będzie.
Nie dla mnie! Nie dla mnie!
Dla kogo?
Nie.
No zgaduj. Bo święty Mikołaj dzisiaj tyle prezentów poroznosił, że nie pamięta.
Zapomniał, w którym miejscu podpisał. Święty Mikołaj zapomniał.
No ja chyba wiem, dla kogo to będzie. Dla ciebie.
Dla kogo?
Dla Mateusza jaka wielka torba, Boże!
To dla mnie chyba! O!
Mateuszek, to dla ciebie!
O.
Mateuszek! To dla ciebie, zobacz!
Mateuszek.
Słabo. Będzie doktor. A to jest...
A to dla kogo? To dla pana Jacka.
Niemożliwe.
O!
Hej!
Niemożliwe.
To chyba jakaś zamrożona ryba.
Ja nic nie dostanę!
To chyba delfin, tato.
A tutaj Mikołaj ma coś dla Rafała.
Jacek, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Rafał też musi zaśpiewać.
O!
Ja mam mutację.
A ja bez śpiewania dostałem.
Zapomniał Mikołaj.
A tutaj to chyba dla Filipa, ale czy ja wiem, czy Filip był grzeczny w tym roku?
A nie, nie zaśpiewał piosenki Mikołaju, ani wierszyka.
Trzeba zaśpiewać.
Nie, albo zagraj coś, no.
Filipowi nie, jak nie śpiewa, to nie dawaj.
Trzeba zaśpiewać.
No zaśpiewaj, no.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina.
Wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają.
Brawo!
Brawo!
Proszę.
Cuda ogłaszają.
Samochodzik, samochodzik.
Ładnie dziadek śpiewa, nie?
A tutaj coś jest dla Dorotki. Jest tutaj taka?
Nie wiem.
Co dostałeś?
Bardzo.
Mam też coś zaśpiewać?
Helikopter na pilota lata.
Ale nie w twoim domu.
O, dla Marysi od świętego Mikołaja.
Nie, w twoim domu.
To jest tu taka.
O!
No podaj Filipek. Dla
Mikołaj podejdzie,
Jest.
cioci podaj.
no to dziękuję Mikołajowi, bardzo dziękuję.
Bardzo proszę.
Aj, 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 aj.
Ale Mikołaj do nas, no a ja myślałam, że nie przyjdzie, no.
Ale Mikołaj.
No. No.
A co tutaj Mikołaj ma? Grażyna.
Grazina.
O!
To ja już dostałam prezent.
Wcale nie była najgrzeczniejsza.
Siadaj.
Jakieś uwagi jeszcze krytyczne?
Siadaj, dzięki.
Mikołaju, ona wcale nie była najgrzeczniejsza.
Dla świętego Mikołaja od świętego Mikołaja.
Też?
To oczywiście.
Filip, przynieś nożyczki.
Mikołaj to umie o siebie zadbać.
Nożyczki.
A tutaj jest pani Dorota.
Kolczyki.
Wiem, czy ci zmarszczki.
A coś ci się oświadczył?
A to dla kogo?
Jeszcze nie.
To moje.
A ja jeszcze mam coś dla Filipa tutaj.
A co?
Znowu wierszyk.
O!
Wierszyk teraz. No teraz wierszyk.
Wierszyk, teraz wierszyk.
Dawaj, ostatnio mi mówiłeś taki ładny.
Jaki? Aha! A gwiazdko, przynieś mi nieba bałwana, który ma oczy dwoje, równie szerokie jak na mojej głowie. I jeszcze pelerynę złocistą, jak promyki, które mam na swoich włosach.
Pięknie.
Teraz idę po nożyczki.
A to dla Jacka od świętego Mikołaja.
Boże, ten Mikołaj zwariował chyba.
Ale Mikołaju! Jeszcze
Dzięki, Mikołaju.
Ja wiem, ja wiem, bo ja na dwa razy wszystko przynosiłem.
tu są prezenty. Jeszcze tu! Tak.
A to ty byłeś wcześniej, tak?
Byłem wcześniej, ale nie było tutaj Mateuszka.
A my myśleliśmy...
To są dwa Grażynka.
A
To są Grażynka.
jak? Dwa?
Tak.
A tutaj jest jeszcze coś dla Filipka.
Dwie butelki.
A to ciekawe.
Tu jest jeszcze Mateuszek.
Dla mnie?
Mateusz, to dla ciebie.
Mateusz ma jeszcze jeden prezent.
I jeszcze jeden dostałeś, kolego.
Co to jest?
Filipek.
I znowu Filip.
Ale musiałeś być grzeczny.
Marysia.
Marysia.
A to co?
Marysia.
Dziękuję bardzo.
Maja i Rafał.
Gra na Wii!
A skąd Mikołaj wiedział, że ty masz Wii?
O. I jeszcze raz dla Mai.
Dla Filipka. Dziękuję.
O, to ja wiedziałem.
Proszę.
A to jest dla starszyzny.
Ale co to jest?
Dla Jacka.
To dla mamusi, to twoje.
O!
O, o.
To na potem.
Dzięki, Mikołaj, dzięki.
Uważaj, uważaj. I dla Grażyny.
Boże, jak Mikołaj się z tym zabrał.
No taki wór miał duży.
Bardzo proszę. Wszystkie dzieci dostały prezenty.
Tak, Mikołaju, dziękujemy!
Wszystkie dzieci dziękujemy.
I co, spieszysz się dalej, Mikołaju? Gdzie jedziesz?
Oj, Mikołaj musi... O, bardzo proszę, tutaj jeszcze coś jest dla Grażyny.
O, Grażyna.
Jakaś korespondencja od Mikołaja, prywata.
Papa!
Papa Mikołaju!
Mikołaj musi lecieć teraz, bo renifery czekają.
Papa!
Papa! A dasz buziaka Mikołajowi?
Daj buziaczka.
Dasz buziaczka?
Jakie chętne. Rafał Kota?
Papa!
To dziękujemy, a Filipku podziękuj Mikołajowi.
Pa, pa. Dziękuję.
Mateusz, Mateusz,
Papa! Ho, ho, ho!
Do
Mateusz.
Do
widzenia!
Do
Do widzenia,
widzenia!
widzenia, Mikołaju.
Do przyszłego roku!
Mikołaju! Dziękujemy!
Dziękujemy.
Zapraszamy za rok!
Dziękujemy.
A to chyba Mikołaj się pomylił.
Dlaczego?